Czy zastanawiałeś się, dlaczego jedni mają pieniądze, a inni nie? Skąd się to bierze, że mając taki sam dochód, niektórzy potrafią z tego jeszcze wykrzesać, odłożyć, posiadać, a inni w mgnieniu oka wydają lub też nawet mają długi? Dzisiaj właśnie o pieniądzach. Pieniądze to temat, który zawsze y, ludzi pasjonuje. Dlaczego? No, są potrzebne. Ale dlaczego tak jest, że niektórzy mają, a niektórzy nie mają pieniędzy? Z czego to wynika? Dzisiaj podzielę się z Wami swoimi przemyśleniami na ten temat, doświadczeniem, ale też wiedzą, którą zdobyłam w trakcie swojego życia na ten temat. Kiedyś bym powiedziała, że mamy, że mam nastawienie do pieniądza dobre, czyli chciałam mieć pieniądze, ale się ich bałam. Ale miałam przekonania niewłaściwe na, na ich temat. Miałam doświadczenie niewłaściwe i nigdy ich nie mogłam mieć. Po prostu nie mogłam mieć. Dzisiaj to się zmieniło i dlatego chcę się z Wami podzielić swoimi obserwacjami na ten temat. No, oczywiście, <laughs> jak to zawsze bywa, wszystko zaczyna się od tego, skąd się wywodzisz. Jaka była Twoja rodzina, Twoje nastawienie rodzinne na temat pieniędzy. To jest pierwsze. Bez tego nie ruszymy z miejsca. Czyli inaczej mówiąc, musimy przyjrzeć się po pierwsze Twojemu schematowi, czyli mój schemat pieniędzy. Schemat. Schemat pieniędzy. Co to znaczy? To bardzo ważne. To, w jaki sposób Twoi rodzice gospodarowali pieniędzmi. To, co mówili na temat pieniędzy. Rodzice, opiekunowie, ci ludzie, z którymi wzrastałeś, rosłeś, żyłeś, uczyłeś się, czy uczyłaś się. Jeżeli rodzice powtarzali, że nie mają pieniędzy, to ty też przyjąłeś takie przekonanie. Nie mam pieniędzy. Nie wiem, czy to dla Was jest znajome, bo dla mnie bardzo znajomy jest ten termin nie mam pieniędzy. I ja długo w swoim życiu szłam z takim nastawieniem nie mam pieniędzy. No jak miałam nastawienie, miałam przekonanie, że nie mam pieniędzy, to jak myślisz? Mogłam je mieć? No, nie mogłam. Po prostu nie mogłam. Ponieważ moja podświadomość robiła wszystko, żebym tych pieniędzy nie miała. No bo jeżeli mówiłam nie mam, nie mam, nie mam, no to ona musiała robić to, co ja chciałam. To nastawienie, ten schemat pieniędzy, czyli to, co ty myślisz na temat pieniędzy, Jest bardzo ważne, dlatego że kreujesz rzeczywistość, kreujesz to, co, to, co masz. No, nie ma innego wyjścia. I teraz, jeżeli schemat pieniędzy był taki, że tylko to, co zarobisz na etacie, że tylko to jest bezpieczne, że tylko stała praca ci gwarantuje pieniądze, to tak będziesz wierzyć. Jeżeli w twojej rodzinie nie było zwyczaju oszczędzania, odkładania pieniędzy, nie będziesz tego robił, bo schemat pieniędzy twój jest właśnie taki. Wydać szyb-, wszystko szybko, nic nie odłożyć. Bo znowu wrócę do tego przykładu z początku dzisiejszego spotkania, że niektórzy mając tyle samo potrafią odłożyć, tyle samo pieniędzy, takie same wydatki, a inni nie potrafią. Z czego to się bierze? No właśnie z tego, że schemat jest w jakiś sposób ukształtowany. Schemat, czyli wzór. No i teraz, jeżeli mamy taki schemat pieniędzy, no trzeba było je, to zmienić, ale zanim to zmienimy, trzeba zobaczyć, muszę Wam pokazać, w jaki sposób ten schemat, czyli przekonania na temat pieniędzy, działają na wynik tego, co Ty dzisiaj masz. Czy masz pieniądze, czy nie masz. I to jest bardzo proste. Czyli jeżeli masz schemat, czyli przekonania, wezmę inny kolor, żebyś widział, masz przekonania na temat pieniędzy, te, o których tutaj mówiłam, coś tutaj nie piszę. Te, o których mówiłam, przekonania, schemat, to, co wyniosłeś, wyniosłaś z domu. One powodują myśli na temat pieniędzy. One mogą być różne, te myśli na temat pieniędzy. Pieniądze są brudne, pieniądze szczęścia nie dają, pieniądze mają tylko bogaci, na pewno pieniędzy uczciwie nie można zarobić, ci, co mają, to pewnie kradną. Ja no nie mam tych pieniędzy, więc no muszę się z tym pogodzić. Więc przekonania spowodowały myśli. Przekonania, czyli schemat, tak? Schemat, wzór, przekonania spowodowały myśli. Myśli spowodowały uczucia, czyli jakie? Boję się, że mi zabraknie. Boję się, że mi nie starczy. Boję się, że e, mnie nie stać. Boję się, że ktoś mnie oceni, że jestem okropna, bo mam pieniądze. Wstydzę się brać za pracę, wstydzę się powiedzieć o swoich ym, oczekiwaniach, o cenie y, za pracę. Więc uczucia są niepozytywne, negatywne, czyli przekonania wywołują myśli i uczucia, czyli wszystko jest związane z negatywnym spojrzeniem na pieniądze. No i skoro tak, no to przekonania, myśli, uczucia prowadzą do działania. No skoro jest tak, te pieniądze są takie okropne, to jak najszybciej trzeba się ich pozbyć. Po prostu trzeba się ich pozbyć.
Mamy wynik. I co? Powtarzamy schemat i wracamy do źródła. Czyli jakby zatoczyliśmy koło i jesteśmy u źródła. No i teraz zobaczcie, co zrobić, żeby wyjść z tego błędnego koła. No, trzeba zmienić przekonania, czyli zmienić ten fundament na temat pieniędzy. Zacząć inaczej myśleć, znaleźć inną filozofię, o, filozofię pieniądza, dać temu jakąś siłę, jakąś wartość. Po prostu pomyśleć, że pieniądze można określić w sposób, jaki tylko chcesz. Nie muszą one być źródłem Twoich negatywnych emocji. No i teraz, jeżeli zaczniesz zmieniać tenże schemat, zaczniesz zmieniać myśli, uczucia, działanie, no i w konsekwencji wynik. Pierwsze, co zmieniłam w swoim myśleniu, to jest to, że nie używam w ogóle słowa lub bardzo rzadko, albo się bardzo pilnuję tego, żeby nie mówić, nie mam pieniędzy. Nie używam, wyrzuciłam to. Dlaczego? Mogę powiedzieć, że pieniądze dopiero do mnie idą, że czekam na sfinalizowanie jakiegoś projektu, że potrzebuję trochę czasu, ale one są. To było trudne. Ja nawet nikomu nie pozwalam mówić do siebie, ze swoich bliskich, żeby do mnie mówili, nie masz pieniędzy. I to spowodowało kolejną rzecz, czyli tak, moje myśli zaczęły być inne, uczucia, no i działanie. Bo co? W działaniu nastąpiło coś bardzo ważnego. Przestałam się bać, że mi zabraknie pieniędzy. Bo skoro mam, skoro idą, skoro starcza mi, mam wystarczającą, a nawet ponad to, to przestałam się bać, że mi nie starczy. Bo zobaczcie, co się pojawia takiego, no, strasznie, strasznie obciążającego. Boję się, że mi nie starczy, więc nie płacę rachunków, bo boję się, że mi nie wystarczy. Robię y, długi, bo boję się, że mi nie wystarczy. No i w końcu, w konsekwencji mi nie wystarcza. Wynik jest no, ujemny, negatywny, powstaje, powstaje dług. Kiedy zaczęłam to stosować, to nie było, słuchajcie, jeden dzień, miesiąc, dwa miesiące, tylko jakby bardzo usilnie pilnowałam swojego myślenia na temat pieniędzy. I co się okazało? Okazało się, że jak wykonuję, czyli opłacam rachunki, nie zastanawiam się nad tym, czy mi starczy, czy nie, nie boję się. Oczywiście planuję, ja muszę wiedzieć, ile mam pieniędzy, muszę wiedzieć, jakie mam wydatki. To zaczęło się to też zmieniać. Bardzo ważne było też zapisywanie budżetu. Zapisywanie po prostu co do joty, co do grosza, co do złotówki, zapisywanie tego, co Wydaję. I patrzenie, czy to było potrzebne, czy nie. Czy mogłam odłożyć, czy nie. I nauczyłam się, że muszę odkładać, że muszę mieć podział pieniędzy, który zalecają wszyscy mentorzy, którzy mówią na temat pieniędzy. Odłożyć, odłożyć dziesięć procent, odłożyć dziesięć procent z każdego dochodu. I wiem, co mi powiesz. Powiesz mi tak, ale ja mam tak mało, że nie mogę odłożyć dziesięć procent. Odłóż cokolwiek. Odłóż złotówkę dziennie. Naucz się. Jest to możliwe. Ja sobie robię co jakiś czas takie wyzwania dla siebie, że odkładam, że teraz mam trzy miesiące z pięciu złotówkami. To jest dodatkowe. I wrzucam sobie pięć złotych do swojej skarbonki. Jak mam tylko pięć złotych, wrzucam do e, skarbonki przez trzy miesiące. I na coś to przeznaczę, pewnie na jakiś cel edukacyjny, bo taki mam nastawienie, żeby te pieniądze inwestować w siebie. Więc żeby w ogóle zacząć pracę nad pieniędzmi, musisz ten schemat mieć w pamięci. Przekonania, myśli, uczucia, działanie i wynik. Od Ciebie zależy, jaki będziesz miał wynik. Kolejna rzecz, na którą chciałam Wam zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o pieniądze, to jest nastawienie. I napiszę tutaj, w zasadzie powinien być trzeci, ale nastawienie na sukces. Bo jeżeli się nie nastawisz na sukces, tak, to nastawisz się na brak sukcesu. No sukces, nastaw się, co chcesz, ile chcesz, jak chcesz to zarobić. Sukces. Nie wiem, w ciągu pięciu lat będziesz miał, będziesz miała więcej pieniędzy, większy dochód, ale musisz się nastawić. Ba, musisz złożyć deklarację bogactwa. Deklarację, czyli przed sobą powiedzieć, że tyle będę miała, tyle chcę i sobie to obiecuję, deklaruję. Ale zanim zadeklarujesz kwotę, czyli ja tutaj naznaczę tylko deklaracja, musisz wiedzieć jedną rzecz, żeby ją złożyć. Po pierwsze, wybaczyć sobie, sobie błędy. Po drugie, uwierzyć, że zasługujesz na to, żeby być bogatą. Że zasługujesz na te pieniądze, że je masz, bo inaczej to nie pójdzie. Bo jeżeli sobie ustawię tę deklarację bardzo wysoko, tak, a nie będę wierzyć w to, że mogę takie pieniądze mieć, no to, to nie pójdzie. Może warto sprawdzić na mniejszych kwotach, może zacząć jakby powoli wzmacniać swoje poczucie termostatu tego finansowego, czyli jakby podkręcać trochę. Nie od razu wystrzelisz na nie wiem ile tysięcy, bo nie wiem jakie masz potrzeby, tylko no nie wiem, jak masz dochód cztery tysiące, zmień termostat na sześć tysięcy.
przez jakiś czas, później na osiem dochód. Ale on musi iść powoli, bo wystrzał temperatury nawet w pomieszczeniu powoduje, że się spalimy, tak? Że się <laughs> męczymy i to nie pójdzie. Najpierw dostrój do siebie termostat, później troszkę daj wyżej i wyżej, żeby osiągnąć to, co chcesz osiągnąć. Kolejna rzecz, niezwykle ważna. Dawaj, dawaj i bierz. Bierz i dawaj. Zarabiaj, pozwól zarabiać. Zarabiaj, bierzesz od kogoś, dajesz, tak? I pozwól zarabiać innym. Nie ma innej opcji. Nie może być inaczej. Nie żałuj. Nie żałuj pieniędzy. Obdarz je radością. Obdarz je celem. Obdarz je darem. Uznaj je za dar, uznaj je za energię, uznaj je za wymianę energii, uznaj je za środek. By ktoś powiedział, no tak, ale to tak o pieniądzach, to takie niekulturalna rozmowa. No nie, no, no, no dlaczego niekulturalna? No dlaczego? Bo co, bo dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach? No rozmawiają. Rozmawiają. Rozmawiają o zysku, rozmawiają o tym, do, do czego chcą zmierzać, ale nie o pieniądzach stricte, tylko o sukcesie. Sukces, a za tym idą pieniądze. Sukces. To jest jakby cel w ogóle rozmowy na temat pieniędzy. Bardzo ważne jest też to, żeby być wewnętrznie zdeterminowanym na to, co chcesz osiągnąć. Wewnętrznie zdeterminowanym. Nie tak, no w sumie może bym chciała, ale tak jeszcze nie jestem pewna. No w sumie no może i bym zrezygnowała z tego etatu, no ale tu są pieniądze, no, no muszę się z tym pogodzić, że mam tyle i tyle. Pewnie, że jak chcesz, to wszystko jest okej. Ja wiem jedno. Kiedy pierwsze co, i to było naprawdę dla mnie odkrywcze, być może wy to wiecie, ale dla mnie było odkrywcze. Mój stosunek do pieniędzy, to o czym dzisiaj do was mówię, zmiana tego stosunku spowodował w ogóle zmianę w moim życiu, zmianę nastawienia, zmianę w ogóle termometru finansów. No bo jakbyśmy sobie tutaj zrobili termometr, powiedzmy tak, tak będzie narysowany, no i powiedzmy, że jest to rosnący. Zaczynałam, powiedzmy, tu jest powiedzmy zero, tak, a tu minus.
Minus, minus, minus. No to ja zaczynałam z takiego pułapu. Musiałam wszystko zmienić. Musiałam jakby zacząć dostrajać siebie do termostatu. Tutaj sobie pomówiłam, dobra, najpierw pójdę na zero, nie? Później pójdę trochę wyżej, wyżej. Ja nie mówię, że jestem tam. Ja tylko mówię, że musiałam termostat, do termostatu też dostrajać siebie, swój rozwój, swój, swoją naukę, swoje pomysły. I jeszcze bardzo ważne, czyli jak wyszłam na zero, to zaczynałam się bać, że znowu będę tu. A lęk i pieniądze nie idą w parze. Pieniądze nie lubią lęku. Ja musiałam pozbyć się tego lęku, że przecież nawet jak tu trafię, bo coś się wydarzy, bo będzie załamanie jakieś rynku, to i tak już mam takie zasoby, że ja z tego wyjdę. Ale bez próby, bez działania nie jestem w stanie osiągnąć tego, co sobie postanowiłam. Nie jestem w stanie wyjść trochę wyżej, a ja chcę wyżej. Chcę wejść. Nie wiem, czy na szczyt. Chcę żyć spokojnie, chcę żyć zadowolona, chcę być zabezpieczona, chcę y, mieć na to, co jest dla mnie ważne. Ale trzeba jakby dwuczynnikowo. Jeszcze bym mogła tutaj dorysować jedną jakby tę, tę oś y, bardzo, y, bardzo ważną, mianowicie to, kim ja się staję, czyli ja też tutaj muszę wzrastać. Stawiam sobie, że wyżej będę zarabiać, ja muszę dorosnąć do tego, muszę się dostosować do tego, muszę być w tym, bo inaczej to stracę, bo, bo one będą się dostrajać do mnie. Dlatego ludzie sukcesu się uczą cały czas, całe życie. Bo stoisz w miejscu, no nie wiem, ja, no ja nie, nie mogę, bo jak ja stoję w miejscu, to ja nie żyję, czuję, że nie mam w ogóle bodźców. Czyli jak wzrasta twój dochód, musisz ty też wzrastać. To jest niezbędne po prostu. Rosnę ja, rosną moje dochody. Rosnę ja, rosną moje dochody. I to jest właśnie to. Oczywiście tych praw pieniędzy jest bardzo wiele. Ja chciałam zwrócić Wam uwagę, że wszystko jest możliwe. Tylko pomyśl, co tak naprawdę Ty byś chciał, bo deklaracja, żebym chciała zarabiać, nie wiem, dwadzieścia tysięcy, a zarabiam trzy czy cztery, to myślę, że przeskok jest zbyt duży na, na teraz. Ja nie mówię, że niemożliwe, ale jakby czy rzeczywiście mam takie przekonanie, że ja mogę tyle zarobić? Jeżeli mam, to robię wszystko, żeby zarobić, czyli rosnę, czyli działam, czyli zmieniam przekonania, czyli swój schemat pieniędzy, określam termostat, czyli na ile siebie wyceniam Zmieniam myśli, uczucia, bo myśli zmienisz, uczucia się zmienią, żeby nieść radość, żeby te pieniądze cieszyły, działam i wynik jest taki, że nie wracasz do schematu negatywnego, tylko budujesz nowy wzorzec pieniędzy i nową mentalność pieniędzy i nowe przekonania na temat pieniędzy. Czyli tego sobie i Wam życzę. Nowych przekonań, właściwych myśli, właściwego działania, żeby wynik był taki, jak sobie postawisz. Tyle, ile chcesz. Także do dzieła.